Living on the island where the sun shines bright and the people smile. That's what I need. So
Wiecie co, jak w poprzednim filmie mówiliśmy wam, że się coś grubego dzieje, to się dzieje, aż mi przykro to powiedzieć. Ale nasza przygoda na Bali właśnie dobiegła końca. Dzisiaj właśnie jesteśmy na ostatnim śniadaniu, pijemy ostatnią kawę. Eee, jedziemy na lotnisko, bo mamy samolot, wracamy do cywilizacji. Czajcie to? Dziewięć miesięcy na Bali. Strzeliło tak. Ja naprawdę jestem tak, tak, w sensie, no strasznie mi jest przykro, bo ja się przywiązuję do miejsc bardzo często, do ludzi też.
E, no wiem.
I mi jest tak, ale fajnie było.
O, dobrze tego nie mieć, e, ale do ciebie się przywiązałem.
Nie, co ty gadasz? Oszukujesz ludzi. Wczoraj chodziłeś i Jezu, ostatnie coś, ostatnie coś.
No dobra, ale ja nie mówię takim tonem, no stara, no.
No nie takim tonem, ale przeżywałeś, także tutaj nie, ten, nie wkręć.
No Jezu, no fajnie tu być oczywiście. Może, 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 może kiedyś wrócimy, kto wie, nie wiadomo.
No, czajcie, codziennie nad... Przepraszam. Strasznie głośno to jest od ulicy. Codziennie nad oceanem. W Canggu codziennie pola ryżowe, w ogóle codziennie wycieczki skuterem po wyspie. Ja nie mogę. No, no, pokażemy wam jeszcze śniadanko, bo chcieliśmy tutaj tyle razy przyjechać i w końcu nam się udało ostatni, ostatni dzień.
Ojojoj.
Jakoś tak nie było nam po drodze. No i co, pokażemy wam, jak wygląda lotnisko na Bali, bo jest przepięknym lotniskiem. No nic, no.
Lecicie z nami na tri i...
Oficjalnie zamykam kanał. <laughs> Koniec Bali, wracamy. Nie, no żartuję, nie, nie zamykam.
Nie no.
Do nas śniadanko, proszę bardzo.
Tak.
Konrad ma, tak,
Wujek z Ameryki, jak zwykle zamówił sobie pancake'i z bekonem.
pancake'i, bekon, masło, syrop klonowy. A ja mam coś, co było moim marzeniem od...
Masło brown sugar.
Tak, mam coś, co było moim marzeniem od zawsze.
W Azji.
Uwaga, w Azji, zobaczcie, chleb, dżemik, masło i tutaj jest szynka, pikle, y, jajka.
Pieczywo, jajka.
Brakuje mi sera, <laughs> który był, ale już nieważne, jestem przeszczęśliwa. Ślicznie wygląda.
Chcę przeprosić um, Ulu Artisan.
Przepraszam. Ej, patrz, o Jezu.
Jest ser! Wow. Mm, mm, mm.
Tak wygląda szczęście.
No, testuj.
Ja, no.
Mm. U, słyszałem jak chrupie.
Mm, ojeju. Mm, nie chcę do domu.
<laughs>
Ale pycha.
No, lecimy.
No.
Big City Life będzie grane.
Znowu. Do zobaczenia na lotnisku.
for me, why don't we move?
But how we gonna grow without our roots? I couldn't find a place where I belong for so long. So I decided to just build a home with you, and I'm happy.
Już po wszystkim przeszliśmy przez, przy, przeszliśmy przez całą odprawę, przez bramki, przez wydział imigracyjny e, i trwało to wszystko jakieś pięćdziesiąt minut. Bardzo szybko. W sensie były kolejki, nie jakieś ogromne, ale wszystko,
Dłużej jechaliśmy Gojekiem tutaj, bo gość się zakręcił kompletnie, pojechał jakimiś drogami, że dojechał do momentu, gdzie droga się skończyła i miałem takie, co jest grane?
w którym by jeszcze wyjechał w tym samym miejscu, w którym mógłby wyjechać jadąc normalną drogą jakieś dwadzieścia minut szybciej. Nieważne, nieważne. <laughs> Jesteśmy na miejscu, mamy półtorej godziny chyba teraz do poczekania, do lotu. O którejś tam szybciej zawsze otwierają bramki, więc pewnie mamy godzinę. No i opuszczamy Bali. Co ci się najbardziej podobało, podsumowując, w trakcie...
Twoja obecność przy mnie. <laughs> Nie no.
A tak z rzeczy, które zobaczyliśmy?
Ciężko jest stwierdzić, bo bardzo dużo rzeczy, ale ogólnie fajnie jest zobaczyć inną kulturę.
A z takich wycieczkowych rzeczy, co ci się podobało? Z tego, co zobaczyłeś?
Z, wywiad z wampirem.
No? No dobra, to ja powiem, jak nie chcesz.
<laughs>
Mi się podobała wycieczka na Gili bardzo. E, wodospad, ten Nyang Neang, ten drugi, w ogóle droga do wodospadu. Wulkan mi się bardzo podobał.
No wiadomo, jak ktoś jedzie dwie godziny i prowadzi, to inaczej pamięta drogę, jak ktoś, kto przez dwie godziny obserwuje całe otoczenie, całą wyspę.
E, podobało mi się pola ryżowe. To taka rzecz, której nie widziałam nigdzie indziej. Nie no, ja przepraszam, ja nie mogę. Oni <laughs> cały czas coś tutaj gadają w tych ogłoszeniach.
Więc ogólnie pola ryżowe Canggu, Ubud, te sprawy, Uluwatu, rajskie plaże.
Tak, ogólnie wszystko. Tak, tak, dokładnie. Ludzi, ludzi, którzy tutaj poznaliśmy. Każdy dzień był super. Nawet ten ciężki. Nie?
Bo dalej w raju.
Co nie? Było ciężko, ale w raju czasami. <laughs> A zrobimy takie podsumowanie Bali ogólnie. Uluwatu też podsumowanie, czy warto, czy nie warto. Jak ktoś przyjeżdża tutaj tylko na dwa tygodnie, to w sumie fajnie wiedzieć, gdzie warto, a gdzie nie warto, żeby nie marnować czasu na przykład. No, także zrobimy podsumowanie na pewno. Eee, a my co? Idziemy Się gdzieś przejść po lotnisku.
Mamy jeszcze chwilę i lecimy.
I lot! Wow! Długi lot. Uff.